Jan Szczepanik. Jan Szczepanik urodził się 13 czerwca 1872 roku. Większość dzieciństwa spędził na Podkarpaciu, w Krośnie i Jaśle. Choć nie miał technicznego wykształcenia, był nauczycielem w wiejskich szkołach. Szybko odkrył w sobie talent techniczny. Amerykański pisarz i publicysta Mark Twain nazwał go austriackim Edisonem. Polski na mapach wtedy jeszcze nie było. Większość życia spędził w Galicji. Pod koniec obierając za swoją siedzibę Tarnów. Ale pracownię zakładał również w Berlinie czy w Wiedniu. Jego sława sięgała na cały świat. Gościły go koronowane głowy i wielcy przemysłowcy. Patentował swoje wynalazki w Niemczech, Anglii, Francji, a nawet za oceanem. Zmarł w Tarnowie w 1926 roku. Kamizelka kuloodporna. Jan Szczepanik nie jest de facto wynalazcą kamizelki kuloodpornej. Był to pomysł innego Polaka, Kazimierza Żeglenia. Najpierw zakonnika, potem amerykańskiego biznesmena. W dobie powszechnych zamachów na głowy państw i ważne osobistości Żegleń pracował nad sposobem ochrony przed kulami pistoletowymi. Ostatecznie wpadł na pomysł specjalnej tkaniny, rozpinanej na czymś w rodzaju gorsetu. Testował ją przy pomocy policyjnych ekspertów z Chicago. Oczywiście swoją tajną tkaninę na prototyp Żegleń wykonywał ręcznie, dlatego żeby, jak to się dziś powszechnie mówi, skomercjalizować swój pomysł, potrzebował kogoś, kto zna się na tkactwie. Na przykład swojego krajana Jana Szczepanika właśnie. Dopiero Szczepanik zrobił z pomysłu Żeglenia produkt. Pomógł mu też trochę PR. Król Hiszpanii Alfons XIII zamówił u Szczepanika powóz pokryty tkaniną Żeglenia. Kiedy zamachowcy zdetonowali bombę w pobliżu tego pojazdu, król przetrwał w zasadzie bez szwanku, za co nagrodził Szczepanika. Stąd też Szczepanikowi przypadła sława wynalazcy. Szczepanik i apoteoza. Tkackie innowacje Szczepanika zaowocowały komercyjnymi sukcesami. Między innymi dlatego na rynku pojawiły się dwa zupełnie nowe produkty. Popularność zdobyły specyficzne pocztówki ozdobione barwną tkaniną, ilustracją, rodzajem gobelinu. Tkaniny te gminna mądrość nazwała na cześć wynalazcy Szczepanikami. Tymczasem w pracowni Szczepanika powstawały również gigantyczne gobeliny. Jednym z największych utkanych obrazów na świecie jest słynna Apoteoza. Kopia obrazu malarza Henryka Rauschingera. Apoteozę namalowano dla uczczenia 50-lecia panowania cesarza Austro-Węgier Franciszka Józefa I. Gobelin o tej samej nazwie Szczepanik utkał w niecałe 7 godzin.
A było to dzieło gigantyczne, ponad metr szerokości i prawie półtora wysokości. Cesarz podarunek odebrał osobiście. Powstały trzy kopie, z których jedna zachowała się w Wiedniu, jedna w Krakowie, a ostatnią, ten gobelin, który należy do samego Szczepanika, można obejrzeć w muzeum w Tarnowie. Teraz tak, mogę w każdej chwili się przestroić i na przykład włączyć sobie to.